Sefer Wayikra, Leviticus, rozdział 17, 1. I rzekł Jahwe do Mojżesza tak. 2. Oświadcz Aaronowi i synom jego i wszystkim synom Jezraela, a powiedz im, oto co rozkazał Jahwe, gdy rzekł. 3. Jeżeli by ktokolwiek z domu Jezraela zarżnął woł albo owcę, albo kozę w obozie, albo jeżeli by zarżnął poza obozem. 4. A do wnieścia przybytku zboru nie przywiódł tego, aby złożyć ofiarę Jahwe przed przybytkiem Jahwe, za krew poczytanym to będzie człowiekowi onemu. Krew przelał i wytraconym będzie człowiek ten spośród ludu swojego. 5. Ażeby sprowadzali synowie Izraela rzeźne bydło swoje, które zarżnąć chcą na polu, i aby przywiedli je przed Jahwe do wnieścia przybytku zboru do kapłana, a zarżynali je jako ofiary opłatne dla Jahwe. 6. I pokropi kapłan krwią ofiarnicę Jahwe u wejścia do przybytku zboru, a puści z dymem tłuszcz na woń przyjemną dla Jahwe. 7. Aby nie ofiarowali już rzeźnego bydła swego kosmaczom, za którymi się uganiają. Ustawą wieczną będzie to dla nich w pokoleniach ich. 8. A powiedz też im, jeżeli by kto z domu Jezraela albo z przychodniów, którzy bawią pośród nich, przyniósł całopalenie albo ofiarę. 9. A do wnieścia przybytku zboru nie przywiódłby jej, aby spełnić ją dla Jahwe, wytraconym będzie człowiek ten spośród ludu swojego. 10. Jeżeli by też kto z domu Jezraela albo z przechodniów, którzy bawią pośród nich, pożywał jakąkolwiek krew, zwrócę wtedy oblicze moje na osobę krew pożywającą i wytracę ją spośród ludu jej. 11. Albowiem dusza ciała we krwi jest, a ja przeznaczyłem ją wam dla ofiarnicy, ku rozgrzeszeniu dusz waszych, gdyż krew to jest, która duszą rozgrzesza. 12. Przeto powiedziałem synom Jezraela, żadna osoba spośród was nie będzie pożywała krwi, ani przychodzień, który bawi pośród was, nie będzie pożywał krwi. 13. Jeżeli by też kto z synów Jezraela albo z przychodniów, którzy bawią pośród nich, ułowił zwierzynę albo ptaka, którego jeść można, wytoczy wtedy krew jego i pokryje je ziemią.
14. Gdyż życie wszelkiego ciała we krwi jego, z duszą jego jest. Powiedziałem przeto synom Jeszela, krwi żadnego ciała nie pożywać wam, gdyż życie wszelkiego ciała we krwi jego jest. Ktokolwiek by ją pożywał, wytraconym będzie. 15. Ktokolwiek by też jadł padlinę albo ścierwo tak krajowiec jako przechodzień, wypierze wtedy szaty swoje i wykąpie się w wodzie, a nieczystym będzie do wieczora, po czym czystym będzie. 16. Jeżeli nie wyprał, a ciała swego nie wykąpał, poniesie winę swoją. Sefer Wayikra, rozdział 18. 1. I rzekł Jahwe do Mojżesza tak. 2. Oświadcz synom Jeszela i powiedz im: Jam Jahwe, Elohim wasz. 3. Według czynów ziemi Micraim, w którejście mieszkali, nie czyńcie, ani według czynów ziemi Kanaan, do której was wiodę, nie czyńcie, a podług ustaw ich nie postępujcie. 4. Prawa moje wypełniajcie, a ustaw moich przestrzegajcie, abyście postępowali podług nich. Jam Jahwe, Elohim wasz. 5. Przestrzegajcie tedy ustaw moich i praw moich, które spełniając człowiek żyje przez nie. Jam Jahwe. 6. Nikt do którejkolwiek pokrewnej swojej nie przystąpi, aby nagość odkrył. Jam Jahwe. 7. Nagości ojca twojego albo nagości matki twojej nie odkrywaj. Matka to twoja, nie odkrywaj nagości jej. 8. Nagości żony ojca twego nie odkrywaj, nagością to ojca twojego. 9. Nagości siostry twojej, córki ojca twojego albo córki matki twojej, urodzonej w domu albo poza nim, nie odkrywaj nagości ich. 10. Nagości córki syna twojego albo córki córki twojej nie odkrywaj nagości ich, bo nagość to twoja. 11. Nagości córki żony ojca twojego, urodzonej z ojca twojego, siostra to twoja, nie odkrywaj nagości jej. 12. Nagości siostry ojca twojego nie odkrywaj, pokrewna to ojca twojego. 13. Nagości siostry matki twojej nie odkrywaj, bo to pokrewna matki twojej. 14. Nagości brata ojca twojego nie odkrywaj, do żony jego nie zbliżaj się, stryjenka to twoja.
15. Nagości synowej twojej nie odkrywaj, żona to syna twojego, nie odkrywaj nagości jej. 16. Nagości żony brata twojego nie odkrywaj, nagość to brata twojego. 17. Nagości kobiety i córki jej nie odkrywaj, ani córki syna jej, ani córki jej nie pojmiesz, abyś odkrył nagość ich, pokrewne to jej, sprośnością to. 18. Kobiety wraz z siostrą jej nie pojmiesz ku współzawodnictwu ich, abyś odkrył nagość jej przy niej za życia jej. 19. A do kobiety podczas wydzielania się nieczystości jej nie przystępuj, aby odkrył nagość jej. 20. Z żoną przyjaciela twojego nie obcuj, aby ją zapłodnić, aby skalać się nią. 21. Z potomstwa twego nie oddawaj na ofiarę Molochowi, abyś nie rozbezcześcił imienia Elohim twojego, jam Jahwe. 22. Z mężczyzną nie obcuj jako z niewiastą, ohydą to jest. 23. Z żadnym też zwierzęciem nie obcuj, aby spulgawić się nim. Kobieta również niech nie stanie przed bydlęciem dla obcowania, ohydne to. 24. Nie kalajcie się niczym takiem, bo wszystkim tem skalały się ludy, które wyrzucam przed obliczem waszym. 25. I skalała się ziemia i poszukuję winy jej na niej, i wyrzuca ziemia mieszkańców swoich. 26. Wy tedy przestrzegajcie ustaw moich i praw moich, a nie czyńcie żadnych tych ohyd, ani krajowiec, ani przychodzień, który bawi pośród was. 27. Bo wszystkie ohydy te spełniali ludzie tej ziemi, co przed wami byli, a skalaną była ziemia. 28. Aby nie wyrzuciła i was ziemia, gdybyście ją skalali, jak wyrzuciła lud, co przed wami. 29. Bo ktokolwiek by popełnił którą ze wszystkich ohyd tych, zatracone będą dusze popełniające to spośród narodu swojego. 30. Przestrzegajcie tedy przestrzeżenia mojego, aby nie postępować podług ustaw ohydnych, podług których postępowano przed wami, i abyście nie kalali się nimi. Jam Jahwe, Elohim wasz.